Dzień dobry, witam wszystkich. Pozdrawiam cieplutko i zapraszam na film. To są jasne na białych ogonach. Samczyk z lewej, samiczka w gnieździe widać siedzi. Próbuję złączyć ich w parę od dłuższego czasu. W zeszłym roku samczyk był lotowany razem z samiczką, jasną wylotką. Samczyk jest czteroletni. Samica zginęła na lotach. On został jednak sam, bez pary. Przez trzy lata była jego jedyną partnerką. W tym roku postanowiłem dać mu nową samiczkę. Jest to jasna na białym ogonie. Na dachu są w parze. Kiedy wylatują z budy, nie pozwala wejść jej do wspólnego gniazda. Wieczorem, kiedy kratuję ich na półce, żeby przyzwyczaić ich do siebie, samiec jednak ciągle ją wygania. Wczoraj zobaczyłem efekty swojej pracy. Siedziały w gnieździe razem i myślę, że już niedługo samica zniesie jajka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powinny być ładne, młode. Para moim zdaniem została dobrze dobrana. Pasują do siebie pod każdym względem. Mimo że ten samiec był wierny jednej partnerce, która zginęła w ubiegłym roku, to przekonał się, że warto mieć nową, a ja cieszę się z tego. Jeszcze chwila dla Was, dla obejrzenia moich gołębi. Jest coraz cieplej. Widać u nich wiosnę. Gołąbki są wesołe, gruchają. Proszę sobie popatrzeć spokojnie. Oj.
Pozdrawiam wszystkich. Życzę udanych lęgów. Hejka.